Wreszcie zerknął na zaciskającego pięści Tomka. To u was rodzinne? Zapytał z całym spokojem, na jaki tylko było go stać. Taka agresja bez powodu? Tomek przez chwilę miał wrażenie, że pęknie ze złości. Trzeba jednak przyznać, że spokój Jacka zaimponował mu. Chyba po raz pierwszy w życiu spojrzał na swego rok młodszego kolegę, jak na kogoś, kogo powinno się traktować poważnie. Do tej pory wydawał mu po prostu rozkazy. Okej, to co proponujesz? Zapytał po chwili. Twój pomysł jest dobry i niczego lepszego nie wymyślimy, powiedział Jacek. Tylko trzeba poprosić, żeby ktoś dorosły z nami pojechał. Kto? Krzyknął Tomek. Mamy czekać, aż twoja mama wróci z pracy? Myślałem raczej o tacie Ani. Nie ma go. Wyjechał na konferencję do Krakowa. Psia kość! Jacek był wyraźnie zmartwiony. Miał nadzieję, że wreszcie uda mu się poznać bliżej pana Bujnowicza. To może twoja pani Halinka? Westchnął po jakimś czasie. Chyba żartujesz, obruszył się Tomek. Nigdzie nie jadę z tym babsztylem. Jacek zamyślił się. No tak, nie spodziewał się innej odpowiedzi. A rodzice Wojtka? Zapytał z nadzieją. Za słabo ich znam, powiedział Tomek. A Wojtek poszedł na angielski. Wyglądało na to, że nie znajdą nikogo, kogo mogli poprosić o pomoc. I wtedy... Mam! Wrzasnął Jacek, wymachując łopatą. Pan Franciszek! Zgłupiałeś? Tomek spojrzał z przestrachem w okna dozorcy. Przecież jak mnie zobaczy, to urwie mi głowę. Z zemsty, z apatii. Ale on nic nie wie o Pati, roześmiał się Jacek. Myśli, że to ja. Tomek spojrzał na niego ze zdumieniem. Nie powiedziałeś, jak było naprawdę? Nie, Jacek pomachał tylko ręką. Zmieniłoby to coś? Nie, więc po co? Tomek po raz drugi w ciągu tej krótkiej rozmowy spojrzał na Jacka z mieszaniną zdumienia i szacunku. Pan Franciszek o mało nie zakrztusił się piwem, gdy wytłumaczyli mu, o co chodzi. A raczej, gdy Jacek wytłumaczył. Tomek stał z tyłu ze spuszczoną głową i starał się unikać wzroku dozorcy. W myślach przy osobie Jacka postawił trzeci plus. Niby ja mam jechać i wy, tak? Wymamrotał wreszcie pan Franciszek, drapiąc się po brzuchu. Po sadzonki żonkili? Na drugi koniec miasta? Tak, mąknął Jacek. Słyszeliście państwo? Tym dzieciakom już zupełnie odbiło. Co, to kumpla znaleźli, czy co? A możecie mi wytłumaczyć, po jakiego grzyba mam to robić? Huknął. Tomek i Jacek wymienili niepewne spojrzenia.
Żeby, zaczął cichutko Jacek. Co? Żeby, powtórzył głośniej Jacek. Co? Nic nie słyszę. Zdenerwował się pan Franciszek. Żeby Ania nie płakała, krzyknął nagle Tomek. Zaległa cisza. Pan Franciszek przyglądał się im wyraźnie zaintrygowany. Słyszeliście ich? Żeby Ania nie płakała? A od kiedy to są tacy wrażliwi na czyjeś łzy? Jak sobie pan Franciszek prawie połamał przez nich kości, to nie byli tacy wrażliwi. A teraz? W porządku, powiedział nagle. Sam był zaskoczony swoją odpowiedzią. Ale muszę zapytać waszych rodziców, czy zgadzają się, żebyście ze mną pojechali. Tomek jęknął. No to koniec. Pani Halinka nigdy się nie zgodzi. Jacek też był pewny, że to finisz ich wyprawy. Przecież mama jest teraz w pracy. Jednak, ku jego zaskoczeniu, pan Franciszek wyjął z szuflady pod telefonem notes z numerami, przekartkował go, a potem podniósł słuchawkę. Dzień dobry, czy mogę prosić o połączenie z pokojem trzysta sześć? Usłyszał Jacek. Jackowi zrobiło się gorąco z wrażenia. Skąd pan Franciszek miał numer telefonu do pracy mamy? I skąd wiedział, że jeszcze w niej jest? To teraz idziemy do ciebie, burknął pan Franciszek, odkładając po minucie słuchawkę. Tomek z wrażenia nie mógł się ruszyć z miejsca. Sparaliżowało cię, czy co? Zdziwił się pan Franciszek. No marsz! Ruszyli jak automaty do domu Tomka. Pan Franciszek posapywał za nimi ciężko. Niech ich duder świśnie. Nie dość, że nie dają człowiekowi w spokoju wypić piwa, to jeszcze każą jeździć po całym mieście. A na dodatek trzeba się spotkać z tą całą Halinką. Brrr. I to dlaczego? Dlatego, że jakaś siksa się poryczała. Pan Franciszek przystanął pod, przed drzwiami mieszkania Tomka i odruchowo wciągnął brzuch. Jacek osłupiał na ten widok. Pani Halinka też osłupiała. Z bliska pan Franciszek prezentował się jeszcze bardziej interesująco niż z wysokości trzeciego piętra. Słuchała go ze szczerym zainteresowaniem. Właściwie ja też mogę z panem pojechać, wyjąkała. Tylko musimy zabrać Patrycję. Nie ma mowy, powiedzieli jednocześnie Jacek i Tomek. Pan Franciszek popatrzył na nich ze zdumieniem. Za dużo zamieszania, mruknął wreszcie. Do pomocy wystarczą mi oni. A pieniądze? Zapytała pani Halinka, kokieteryjnie poprawiając włosy.
Ja mam pieniądze, wyrwało się Tomkowi. Skąd? Pani Halinka dopiero teraz zaniepokoiła się nie na żarty. Tomek i pieniądze, rzecz niepojęta. Przecież ten chłopak potrafi wydawać kieszonkowe w pół godziny. Tomek zamarł. Co powiedzieć? Co powiedzieć? Im dłużej milczał, tym bardziej to było podejrzane. Pani Halinka patrzy na niego takim wzrokiem, jakby podejrzewała, że obrabował listonosza. Pan Franciszek także przygląda mu się jakoś tak dziwnie. Więc... Ja mu pożyczyłam, usłyszał nagle głos Patty. Ja z tych pieniędzy ma na nowy plecak. A, pani Halinka dotknęła z ulgą. Pan Franciszek zerknął spod oka to na Patrycję, to na Tomka. Jakoś dziwnie się zachowują. To my jedziemy, powiedział w końcu. A ty, panienko, zwrócił się do zmartwiałej Patty, mogłabyś pomóc tej Ance Bujnowicz przy podlewaniu żonkili. Mało ich zostało, ale coś zawsze. My pewnie nie zdążymy wrócić przed wieczorem. Dobrze, pisnęła Patty. Ale pan Franciszek już jej nie słuchał. Człapał po schodach, zastanawiając się, co go właściwie napadło. Przecież tak miło siedziało się przed telewizorem z kuflem piwa w ręku.